Siema, tu znowu Mrozik, a to jest kolejny odcinek z serii y, Spore, w którym robimy sobie takiego dziwaka, oto. Y, nie wiem jeszcze, jak go nazwać, ponieważ nagrywam pod rząd y, ten odcinek, ale na spokojnie teraz będzie już dłużej jakby y, to trwało wszystko, to nie będzie takie o. Osiema. Dobra, może się z tobą zaprzyjaźnijmy, co? Czekaj. No wiem, wiem, wiem. Spotykasz nowy gatunek. Wiem, wiem. I teraz musimy robić to samo, co on. Na początku to nie będzie jakieś mega trudne, bo zwykle mają tylko śpiewanie. Ale odblokowujemy element albo za... Yy, mówię, za przyjacielskie nastawienie do nowych stworków, albo za negatywne nastawienie. Ja będę teraz bardziej szedł pod pozytywne, ponieważ y, tutaj szliśmy głównie pod negatywne nastawienie. Y, dostaliśmy mięsożercę, ale y, nas to nie obchodzi, bo my chcemy mieć y, y, wszystko żerce zdobyć. No i o co tu chodzi? Żeby po prostu jakby się zaprzyjaźnić, bo on jest teraz w przyjacielskich stosunkach z nami, to możemy mu jeszcze raz y, jeszcze raz go y, wziąć, żeby miał przyja- bardziej przyjacielskie stosunki z nami. Czekaj, jak to się robiło. Chyba na razie nie mogę, poczekajcie. No to weźmy jeszcze jednego stwora. No i teraz mogę jeszcze temu zaimponować. Oczywiście też w każdym tym są, jest alfa, któremu jest najtrudniej zaimponować. Z tego co pamiętam. O, i teraz chyba będę mógł dopiero z nimi najbardziej przyja- te ba- bardziej przyjacielskie. A nie, oni już mają te bardziej przyjacielskie stosunki ze mną. Tak? Wszyscy mają, tak. Czekaj, jak to się robi? Zlokalizuj swojego partnera. A, dobra.
Ale my jeszcze nie chcemy przechodzić do fabryki stworów, mimo że mamy dość sporo, jeżeli chodzi o... A, no tak, nie dosięgamy tam, będzie trzeba trochę zmodyfikować naszego stwora. W ogóle te małe nie mają jeszcze tych. Widzicie to? Nie widać yy, trucizny. O właśnie, trucizna ma chyba właśnie splunięcie teraz to jest. Ale poczekajcie, my się chcemy z nim zaprzyjaźnić dalej. I oczywiście tam zależnie od jakichś tam rzeczy, które mamy, to będziemy mogli odblokowywać sobie zarówno różne rzeczy tu, jak i w walce. O, jest alfa taka propos. No i u niego potrwa to dłużej, bo już musiałem dwa razy śpiew użyć. O, i co dostałem? A, mądrzejszy się stałem teraz już. To dość szybko, nie spodziewałem się, nie pamiętałem, że to będzie tak szybko. Stwórz stado, o właśnie, tutaj możemy teraz tworzyć stado. No to weźmy sobie może jakiegoś mięsożercę, co? Poczekaj, bo tutaj są roślinożercy. Hmm. Czy ty jesteś mięsożercą? Poczekaj. Hmm. Gowok. Jak zobaczyć twoje dane? Dobra, weźmy ciebie za sojusznika na razie. No bo w sumie i tak na razie nie zamierzamy walczyć. Na razie zamierzamy się zaprzyjaźniać. Tak, dokładnie, bo chcemy pozostać na zmiennych do końca tego. I do końca następnego jeszcze. O! I tam mamy skamienieliny. Czy tam po prostu kości. I to właśnie może nam dać nowe rzeczy zupełnie. Oczywiście mogę też sprintować. A. O właśnie, mogę sprintować. O! Z tym bym się chciał zaprzyjaźnić. Tylko że on będzie już chyba trudniejszy trochę. A nie, dobra, oni da- dalej mają tylko śpiew. Żujomat, ale to jest dalej... Ech, to jest dalej... Yy, jakby to powiedzieć? Tylko mięsożerne.
Dobra, jeszcze z trzecim, żeby dostać ich D N A. Od nich już mamy sto osiem, sto czterdzieści osiem. Dobra. Ogólnie bardzo szybko tego expa zdobywamy. Nie wiedziałem, że to aż tak szybko będzie szło. Ale zaraz pewnie się natkniemy na jakiegoś potwora typu... Bo są tutaj też giganty, z którymi się nie da yy, jakby pogadać, tylko one atakują. A co to jest? What is it? A, jakieś kokony, z których nie wiadomo, co się wykluje. Dobra, ale idziemy dalej. A, nie mam siły tutaj podejść pod tą górę. No to trudno, no to idziemy gdzieś indziej. I jak tam nasze statystyki? No jeszcze potrzebujemy się to z paroma naszymi sąsiadami jakby pozaprzyjaźniać. Bo to nam się później przyda. O, tam jest jakiś. On jest wrogo do, do nas nastawiony, ale może jak pójdziemy do niego, podejdziemy do niego przyjaźnie. O właśnie. To może się z nami zaprzyjaźni. Masz. No nie, nie chciałbym jakby... Ale to jak odblokujemy wszystkie mięsożerne, to później nam zostaną tylko roślinożerne i yy, wszystko żerne, także wtedy będzie już coraz większa szansa. I teraz już powinniśmy mieć na optymalnych, dokładnie zmienne. Ale chcę jeszcze sobie trochę nabić, żeby później nie było, że zacznę zabijać te stwory niektóre, na przykład o tego koconoga. Klot... Czekaj, jak on się nazywał? Kloconóg? Gdzie on jest? A, tak. Kolconóg. Jezus Maria.
No jak już mówiłem w poprzednim odcinku, jest to dość stara gra, także jak podejrzewacie, też, też jest bardzo zaawansowany, jeżeli chodzi o grafikę. O, z trygoniem się jeszcze zaprzyjaźnimy. Z tygroniem. Sorry, nie umiem dzisiaj czytać. O nie, taniec, nie mam tego. Dobra, chyba muszę się wyewoluować, zanim z nimi przyjdę, do nich przyjdę. No, muszę się wyewoluować, zanim do nich przyjdę. Oni są zbyt zaawansowani jeszcze. Jeżeli o to chodzi. Dobra, gdzie jest moje gniazdo? Tu jest moje gniazdo. W tą stronę. Dobra, sprintujemy. Myślę, że tu sobie dotrwamy do tego drugiego dzisiaj jeszcze. I następny zrobimy już w kolejnym odcinku, który będzie najprawdopodobniej jutro. O, tutaj jest już moje stado. Poczekaj, gdzie jest... A nie, to nie jest moje stado. Mój dom jest dopiero tam dalej. No, no widzisz. Żabik jakiś tam jest. Żablik. Mówię, nie umiem dzisiaj czytać. Ale to warto wiedzieć o skamieniałości. No i dalej mięsożerne. O, ale jest już tutaj nasze gniazdo. Tutaj jest nasza druga połówka, żeby móc ewoluować. No i nie mamy nic jeszcze z roślinożercy. Musimy, w sensie z wszystkożercy. Chociaż w sumie później nam i tak to nie będzie zależało. Ani nam to rybka.
No ale to i tak bym chciał mieć, jakby to powiedzieć, coś... Dobra, w sumie weźmy to. To sobie usuńmy. Weźmy tak. Trochę to tak zróbmy, o. I chyba czas, żeby nasz jednooki przyjaciel dostał drugie oko. Dobra, tak on będzie wyglądał. O. Jeszcze oprócz tego, co mamy. Możemy mu ręce dać. Co mi dają ręce? Chwytaki. Mhm. Dobra, no to dajmy mu ręce, czemu by nie? Ost- od razu go wyprostujemy też. Ym. Jak to się robiło? Mm. Dobra, tutaj mi wbijają do pokoju. Już. Mam nadzieję, że to tak średnio było słychać. Dobra, myślę, że go takiego zrobimy. No i teraz mamy problem taki, że ta gęba no zupełnie nie pasuje. Chyba że zrobimy tak. O, teraz już bardziej. Zróbmy mu to na kolanach. Będzie strzelał z kolan. I zmniejszmy mu to trochę. To zróbmy mu tak. I to. Zróbmy mu o tak. I to wydłużmy jak możemy. Nie możemy. Możemy to tylko obrócić i nadać temu jakikolwiek kąt. Dobra, myślę, że tak będzie wyglądał na razie. Tutaj jeszcze możemy mu bicka trochę podciągnąć. Ale to w sumie głupio wygląda trochę. Ale czemu by nie tak w sumie? Robimy tego i tak for fun.
O, zróbmy go takiego. Poza poziom drugi. Hmm. Weźmy na razie takie chwytaki, chociaż i takich nie widać. I stopy. Taniec poziom pierwszy, taniec poziom pierwszy, taniec poziom drugi. No, weźmy sobie takie może. O, w ogóle mu się ręce skleiły, no to może nie, może nie aż takie ręce. O. Hmm. Nie wiem, czy chcę na razie brać coś z tego. Weźmy sobie to. Weźmy sobie to tak. Wydłużmy maksymalnie, powiększmy to. Nie miał rogi nasz ziomuś. I go może nareszcie jakoś wykolorujmy, no. Bo na razie to nie wygląda zbyt ciekawie. Może jakiś, nie wiem, taki kolor. Z takim tym. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Takie łuski mu doróbmy. O! Powłokę mu jakąś narzućmy. Taką może. Taki wariat i jeszcze może detale jakieś. Na przykład takie rzeczy. Nie. To może takie rzeczy. Dobra, ale innego koloru zrobimy mu takie. No i spoko. Nasza komura nareszcie zmieniła wygląd trochę. I teraz to jest bardziej jelenio człowiek. Ale myślę, że takim pozytywnym akcentem zakończymy sobie już nasz odcinek. No i na razie cześć pompa. Do następnego. I ogólnie no trzymajcie się. Narka. I